W tym filmie będę chciał przejść Minecrafta, ale z rud będą wypadały OP itemy. Jeszcze tylko wspomnę, żebyście zasubskrybowali kanał, ponieważ lecimy po 200 subskrypcji do końca listopada. Już jak widzicie na świecie. Myślę, że na początku pokopiemy sobie trochę drewno. Tak jak powiedziałem, tak też zrobiłem. Pokopałem trochę drewna, a potem zacząłem szukać jakiejś rudy, żeby zdobyć jakiś dobry item. Uwaga, ciekawe, czy z tej rudy coś wypadnie OP. Uwaga, kopiemy. O Boże! Co to jest? Ostre 4, odrzut 2, no spoko. Ja bym jeszcze trochę tego wykopał w sumie. Dobra, klata jakaś żelazna. O, oko kresu, dobra, to mi się bardzo... Tak więc postanowiłem, że bardzo dużo tego wykopię. Jednak po czasie pojawił się pierwszy problem, a mianowicie głód. Na całe szczęście udało mi się potem znaleźć statek, ale to mi nic nie dało, dlatego że w nim było bardzo mało jedzenia. No mamy statek, jak widzicie. Więc jest totalnie kozacko, myślę, że sobie tam podpłyniemy, coś weźmiemy. Dobra, idziemy do środka. Dobra, no jakieś ziemniaki. I podejrzana potrawka, weźmiemy. Tutaj. I tutaj nie ma skrzynki. Gdzie jest skrzynka? To jest. A tutaj coś jest? Tu już lutowaliśmy. No, skamowano mnie. Nie można tak. Dobra, wiecie co? Ja się tak nie będę bawił. Ja dostałem te ziemniaki, to ja sobie przepalę w piecu. Tak więc postanowiłem, że ruszę w dalszą podróż. Jednak po drodze udało mi się znaleźć dungeon i ogromnego cave'a. My tam mamy ten. No właśnie, spawner. Dobra, spawner rozwalony. Zombie zabijany. I lecimy. Okej. No nie no, totalny syf. Dobra, mamy diamenty. Uwaga, co z nich dropnie? Oglądamy. I co jest? 3 kilofy! Nederytowe, no nie wierzę. I jak pewnie się spodziewacie, dalej głodowałem. Chodziłem ciągle po cave'ie, nie wiedząc co zrobić. Jednak w pewnym momencie, kopiąc rudę, dropnęła mi ona to. Marchewki złote! Marchewki mamy! Jest, mamy wreszcie jedzenie! Widzowie, mamy jedzenie! Ja pierdzielę, nie wierzę. Mamy to, Jezu. Jedzenie, to jest tyle. Ile my tego szukaliśmy? Całą rozgrywkę. Po tym, jak udało mi się zdobyć jedzenie, postanowiłem, że już bez przedłużania zbuduję portal do Netheru i do niego wejdę. Ponieważ zdałem sobie sprawę, że już jestem wystarczająco wystakowany, a chciałem jak najszybciej przejść Minecrafta. Uwaga, co nas tam czeka? Największe pytanie, uwaga. Co my tu mamy? Okej. Nie wygląda to źle. Czy z tego coś wypada OP? No i proszę bardzo! Nawet z kwarcu wypadają OP itemy. O, i kolejne marchewki, to się bardzo przyda. Z refy? Tu refy były. Typie, typie, czekaj, ho. Nie, uderzyłem go. Shit. O, shit. Zostaw mnie. I jak pewnie się znowu spodziewacie, czekała mnie bardzo długa podróż w poszukiwaniu fortecy. Nie działo się w trakcie niej nic ciekawego, więc wam tego oszczędzę. Tak więc przenieśmy się do momentu, kiedy udało mi się wreszcie znaleźć fortecę. Jest! Dobra, mamy fortecę! Ja pierdzielę, wreszcie! Ile ja tego szukałem! Chodź tu, mordo. My się lubimy, nie? My się bardzo lubimy, my jesteśmy ziomki.
O, i dropnął. Co jest? Truje dropnął. Wreszcie mnie szanują te blazy. Te szczury zasfane. Play! Perły. Kolejne perły. Możemy sobie je przerobić na oczy. I idziemy do endu. Dobra, wychodzimy wreszcie, Boże. No nie, no to jest jakiś żart. Czy my naprawdę jesteśmy w cave'ie? Tak, jesteśmy w cave'ie. Tak więc wykopałem się z podziemi i zacząłem szukać Strongholda. I to zajęło dosyć długo, oszczędzę wam tego, ale już wam pokazuję, jak wyglądały moje przygody z wkopaniem się i znalezieniem portal roomu. To dalej idzie prosto. O, skręciło! Idzie do tyłu, idzie do tyłu, mamy to. No to ten na 100%. Dobra, to tutaj. Teraz tak, musimy znaleźć te koordynaty. Serio? Sprawdzam! Dobra, szukamy. 4, 3, kurde. Dobra, mamy 4 i 4, no. Dzieje. O, idealnie. Dobra, szukamy portalu. Jest! Mamy! Dobra, mamy portal. Wreszcie. Dobra, wkładamy oczy. A było nawet jedno, więc spoko. Giń. No i wchodzimy, nie ma co. Dobra, let's go. Co jest? Dobra, wreszcie. Weszliśmy tu. Kurde, szkoda, że łóżek nie wziąłem. Ja mogłem łóżka wziąć i bym nie musiał po wszystko zapieprzać. Po te wszystkie kryształy i tak dalej. No i dobra, chyba jestem zmuszony. Albo smok. W ogóle możecie pisać, czy smok to płeć żeńska, czy płeć męska. Proszę. Dobra, pierwszy challenge wygrany mamy, to dobra. Zostawcie suba, łapkę w górę, ja nawet rozbieram zbroję. Ciekawe, czy będziecie wiedzieli, gdzie jestem. Mamy to. Pierwszy wygrany challenge na moim kanale. A, i zapomniałem o najważniejszym.